Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w FIFA trzynaście, kariera Manchester United. I przed nami mecz z Norwich, czyli przeciwnikiem absolutnie w naszym zasięgu. I tutaj musimy przesymulować te yy, najbliższe parę dni, ponieważ tutaj była dłuższa przerwa. W ogóle co my tutaj mamy? Październik. Hmm, czyli nie wiem, nie wiem, co to była za przerwa, być może reprezentacja, kto wie. W każdym razie około tam tygodnia czy dwóch tygodni, co ona trwała. Mogliśmy sobie posymulować na treningach, że <laughs> coś robimy. Dobra, więc jakie koszulki wyjazdowe? Może zagramy w topowych. Nie, takie będą bardziej adekwatne. No i jedziemy. Troszkę się dziwnie czuję z tym, że nie ma tutaj tego dźwięku. Znaczy się nie ma muzyki. No, zobaczymy. Troszkę taka cisza. No okej, jesteśmy. Tutaj możemy potrenować skilla, którego ja nie posiadam. Dobra, tego środkowego jeszcze zaliczymy i możemy jechać meczyk. A w końcu jakieś odgłosy. <laughs>
Good afternoon. Today's match, Norwich City, Manchester United. And this is how Manchester United line up. Number fifteen, Nemanja Vidic. Number sixteen, Michael Carrick. Number eighteen.
No i wychodzimy na boisko. Dobra, tego już nie będziemy oglądać. I możemy zaczynać. Dlaczego oczywiście nie ma dźwięków typu piosenka w tle, w menu znaczy się. To oczywiście jest spowodowane prawami autorskimi, jakie, o jakie mnie YouTube za <laughs> oskarża, że nie posiadam praw autorskich do tej piosenki. Zresztą słusznie, <laughs> do, do tych piosenek, tych utworów. No ale niestety po ich wyłączeniu w sumie sprawa niewiele się różni, bo jest, jest bardzo, praktycznie jest to samo. Więc ten odcinek tak eksperymentalnie, nie wiem czy zauważyliście, bez intra dałem, ale no zobaczymy. Jeśli to pomoże, no to niestety seria z FIFA będzie już bez tego zajebistego intra wykonanego przeze mnie, przez Pawlaka dla mnie. No, a tymczasem ma, dostałem też inne intro od kolejnego, nie wiem czy z moich widzów, w każdym razie oglądaczy. Tymczasem Carrick, no dobra, pierwsza okazja, ale wprost, wprost w bramkarza. No, wykonał dla mnie też intro, no też fantastyczne. Nie wiem, naprawdę marnujecie się <laughs> wielu z was po prostu tutaj na YouTube, bo po prostu ja czegoś tak epickiego bym w życiu nie, z, nie zdołał zrobić, zmontować. Naprawdę macie, macie talent do tego.
No i no niestety mm, tutaj ta kontrola tego piłkarza jest nieco bardziej taka płynna niż w FIFA dziesięć, w którą, no, w której myślę, że najwięcej czasu poświęciłem ze wszystkich gier z tytułu FIFA. Też się przyzwyczaiłem, że tam no, takie drewno, wiecie, było troszeczkę, że tylko osiem kierunków i oni je tak zmieniali bardzo, no, niepłynnie, mówiąc szczerze. No ale cóż. Okej, no tutaj wywalczyliśmy jakimś cudem rzut wolny. Nie, to nie wywalczyliśmy, okej. Nie wiem, gdzie tam Van Persie faulował, w sumie nie interesuje mnie to. Decyzja sędziego jest nieodwołalna, więc nie ma sensu się tutaj nią przejmować zbytnio. Okej. No i tutaj sędzia naprawdę jest bardzo wyczulony na wszelkiego typu kontakt w tej części FIFA. Nie wiem, czy tak było też w dwunastce, ale tutaj no, widać tą różnicę, że sędzia praktycznie nie pozwala na nic, jakikolwiek kontakt, bark w bark, czy cokolwiek, to jest gwizdane, więc no wiem, żeby mi się to podobało, no ale cóż. Ej, czemu ja, kurde, nie ten przycisk, super. Chciałem już strzelać, ale no <laughs> niestety dłuższa przerwa w grze i, i mamy lagi, proszę Państwa. Znaczy nie lagi, tylko te mm, klatkowanie. Spadek F P S-ów, mówiąc fachowo. O, to może być groźna sytuacja, ale na szczęście bodajże Badstuber tam ofiarnie w ostatniej chwili zatrzymał przeciwnika. Też wydaje mi się, że na wyższym poziomie trudności raczej przeciwnik nie miałby szans z minięciem go. Ale no cóż, tutaj nie gramy na jakimś wybitnie wysokim, mówiąc <laughs> delikatnie. Okej, czy tam był jakiś rykoszet? Był, więc mamy rzut rożny. Więc wrzutka. No i niestety za dużego pożytku z tego nie było. Vidic strzelał głową. Ten piłkarz zawsze dobrze główkował. Okej, teraz jest szansa. Fletcher. Niestety zatrzymany. Jeszcze dobitka i mamy bramkę, proszę Państwa. Robin van Persie. Nasz póki co najlepszy strzelec w drużynie. Doprowadza do... Mm, otwiera wynik na jeden do zera w tym meczu. Tutaj pięknie dostrzegł Fletchera. Wystawił mu idealnie piłkę w tempo. Fletcher bezpośrednio. No i tutaj bramkarz okazał, wykazał się niezłym refleksem. W sumie no dostał troszkę z piły, no ale to już mniejsza o to. Niech mu będzie, że dobrze mu to wyszło, ta, ta parada. I Van Persie dobrze. Właściwie to jest, kurde, potem się poznaje dobrego napastnika. Wiadomo, to jest tam gra, nie? Ale e, mówię tak ogólnie, że kurde, dobry napastnik, mm, wiecie, oddaje piłkę i nie patrzy, co się dzieje, tylko kurde, od razu biegnie za akcją, nie? On nie może sobie przystać na chwilę, tylko oddajesz piłkę i już biegniesz na dobitkę i pilnujesz tylko pozycji spalonej.
No ale cóż, na zachodzie to jest standard w polskiej lidze, która się swoją drogą właśnie zaczęła. Nasza rodzima, kochana Ekstraklasa już kaleczy. <laughs> Dobra, Walencja. Walencja, czy będzie dwa do zera? Niestety słupek.
Fourth official has indicated one minute of added time.
Ale przycisnęliśmy. Piękna akcja z prawoskrzydłowego Manchester United. Zakończona prawie że bramką. No ale czegoś takiego jak prawie bramka nie ma. No tutaj za prawie bramki to yy, punktów się nie dostaje.
Coming up half time, don't forget.
No okej. Okay. Jak tam? Mnie tutaj interesowało posiadanie piłki, bo zawsze lubiłem tą statystykę. O, sześćdziesiąt trzy procent. <laughs> To mi zawsze podnosi morale, nie wiem dlaczego. Kiedy patrzę na to. Okej, no i zaczynamy już drugą połowę. Szybko zleciała ta pierwsza. Okej, Van Persie odebrał piłkę już na połowie rywala. Van Persie sam na sam. Van Persie, mamy dwa do zera, proszę Państwa. Holender strzela już dzisiaj swoją drugą bramkę. Tym razem z akcji sam na sam. Pięknie tam wywalczył mm, w okolicach no, trzydziestego metra powiedzmy piłkę po no, zamieszaniu, jakim, jakie sami sobie stworzyli obrońcy drużyny przeciwnej.
Manchester United. Minute, number twenty, Robin van
No i to zamieszanie wykorzystał Van Persie na spółę bodajże tam z Rooneyem, tam troszeczkę pomagał, z tego co się orientuję. Okej. Okej, świetnie. Wayne Rooney do Walencji. Walencja też dzisiaj bardzo aktywny. I Rooney, i Van Persie pokazują się, ale Walencja będzie dośrodkowywać. Niewiele z tego wyszło. Ale jest jeszcze Fletcher. Fletcher na dobitkę. No i ta piłka jakimś cudem przeszła przez setki tych nóg obrońców, co mnie dosyć zaskoczyło. Dobrze, szybki wyrzut z autu, tutaj nie ma co się zastanawiać. Myślę, że nie ma co grać po prostu na czas. Teraz po prostu trzeba strzelić jak najwięcej bramek, bo mamy ku temu okazję. A wszyscy wiemy, że bramki to jest to, co youtuberzy <laughs> lubią najbardziej. Na pewno fani FIFA. Dobra. Van Persie. Indywidualnie, no i z kłopotami bramkarz, no ale najważniejsze, że bramki nie było. Przynajmniej, przynajmniej najważniejsze dla niego. Dobrze, zatem spróbujmy odebrać tą piłkę, zakończąc w ten sposób akcję przeciwnika. Póki co trwało nas zdecydowanie zbyt długo. No niestety nieudany wślizg obrońcy. Bawi się z nami niesamowicie. <laughs> A chyba przeholował troszeczkę.
Zmiany. No tak, mi się oczywiście, ja czymś takim jak zmiany ja się nie hańbię. Moi piłkarze są dobrze przygotowani fizycznie na pełne dziewięćdziesiąt minut, więc nie ma sensu, żeby tutaj zmieniać ich. Też pewnie już tam, no Walencja na pewno jest w kiepskiej kondycji, bo to już widziałem. Bodajże w, pod koniec pierwszej połowy miał taki jeden rajd, w który włożył praktycznie całe swoje siły i no niestety za dużo mu tych sił na drugą połowę już nie zostało. Dobra, Carrick. Nie, tutaj nie ma co spieszyć z oddawaniem piłki. Spokojnie sobie rozegramy tą akcję. I teraz spróbujemy się obrócić, ale niestety przeczytał moje intencje obrońca drużyny przeciwnej. Yy, no okej, <laughs> okay, powiedzmy, że tam był. A nie, no dobra. Nie, nie rozumiem tego, tych faulów. Tutaj jest... Okej, tam jakieś przepychanki. To też fajne, fajna sprawa. Spróbujemy bezpośrednio? W sumie co mi szkodzi. Przy wyniku dwa do zera można sobie zaszaleć. Dobrze, że jest ten napis trzydzieści jeden metrów. Mogę sobie używać go jako celownik właściwie. Albo nie, wiem. Wypróbuję ten mój nowy trik. No okej. Mogłem pokusić się, żeby strzelić zdecydowanie mocniej. Z tego i tak by bramki nie było, no ale chciałem sobie przetestować, jak, jak działa strzelanie po ziemi w tej grze, bo nie używałem tego nigdy. No, no, chyba zacznę używać, bo to... Bo zazwyczaj po strzałach z rzutu wolnego w moim przypadku piłka ląduje ponad poprzeczką. Tymczasem Carrick. To był chyba Carrick, tak mi się wydaje. Bardzo y, ofensywnie usposobiony dzisiaj Carrick. Zazwyczaj Fletcher brał bardziej odpowiedzialność za kreowanie akcji ofensywnych, czy też włączanie się w te akcje ofensywne. A tutaj, no, dosyć niespodziewanie, Fletcher dzisiaj grał bardziej zachowawczo, bardziej defensywnie, a to Carrick częściej włącza się w akcje zaczepne. No, tutaj genialnie wykonany aut przez drużynę Norwich. Nie ma to tamto, postarali się. Oj, to <laughs> fair play, no wiecie. Chciałem być tutaj uczciwy wobec komputera i oddać im piłkę, prawda? Tie. Dobra, i teraz, czy będzie z tego bramka? Mam nadzieję, że nie. De Gea. Ręce ma długie, bynajmniej nie do roboty. <laughs> Ja pamiętam, jak z mojego kumpla się nabijali, że jest jak aligator ma. Krótkie ręce do roboty i długi pysk do picia. Mam nadzieję, że De Gea nie idzie tą drogą. Tymczasem Fletcher i trzy do zera. Piękna bramka, Darren. Jesteśmy z ciebie dumni, bo teraz troszkę cię poujeżdżamy.
No, świetne zachowanie, lepiej tego nie mógł zrobić. W krótki róg, bramkarz absolutnie bez najmniejszych szans. Znaczy, bramkarz mógł się nieco lepiej zachować i wyjść nieco dalej od bramki, nieco bardziej skrócić kąt. No ale cóż, nie mnie to jest się tym przejmować. Tymczasem Van Persie i mamy cztery do zera. Darren Fletcher, proszę Państwa, znowu zarzuciłem mu za bardzo, że yy, yy, no, nie podłącza się w tym meczu w akcje ofensywne. A tu proszę bardzo, kilka minut, dwie bramki tego zawodnika. Jakby chciał mi coś udowodnić, że on absolutnie nie musi tego robić, bo ma on pewne miejsce w drużynie i mam nadzieję, że tak będzie w następnym sezonie i przez następne kilka sezonów. Tymczasem koniec meczu. Nie, no jeszcze tutaj jakiś faul niecny Wayne'a Rooney'a. Mam nadzieję, że nie stracimy jakąś głupią bramki jeszcze w końcówce, chociaż to absolutnie bez konsekwencji już. Dobra, wybijmy to, już nie ma sensu. Tak jest, w tej chwili oficjalnie ten mecz się kończy. Norwich City zero, Manchester United cztery, dwa gole Van Persie'ego, dwa gole, gole Darrena Fletchera. Fenomenalny mecz, świetne zwycięstwo, przede wszystkim bardzo wysokie. Sprawdźmy oceny. Darren Fletcher dziewięć dziewięć, Van Persie dziewięć osiem, co za oceny. Nie ma co. Jeszcze Carrick tutaj, Badstuber dziewięć dwa, świetna ocena jak na środkowego obrońcy, tym bardziej, że on nie miał za bardzo tutaj roboty w tym meczu. No nic, poczekamy, aż się wczyta. Barclays Premier League. Yeah. Sprawdźmy tymczasem na stan S M S-ów w telefonie. Tylko jeden, no, co za niespodzianka. O, come on. Brak dostępnych meczów. No, w końcu. Będę musiał przerywać nagrywanie podczas tego ekranu. No i cóż, ja wam w tej chwili podziękuję. To był no już któryś tam odcinek z FIFA, <laughs> tak za bardzo tego nie monitoruję. Tak więc zapraszam oczywiście na kolejny odcinek. Ja jestem Lupkurc, niech moc będzie z wami.